Hello, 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 witam was bardzo serdecznie, moi kochani. Tutaj Hantaa i... Shit, miałem tam dojechać najpierw, no ale trudno, dobra, w takim razie mam zaznaczone to, e, się będę z wami witał za chwilę, a już tam jadę. E, tutaj kolej, to jest kolejny odcinek Far Cry'a trójki. Mm, jeszcze nie skończyłem, wiecie co, nie skończyłem jeszcze fabuły, ale postanowiłem jakoś takoś, że... A, shit! Wow! Okej. Postanowiłem, że zrobię sobie... Um, aha, dobrze mi poszło. Przytrzymaj, żeby popchnąć, tak? Ja pierdzielę. W której grze tak było? Że tak się dało pojazdy przewracać? W Borderlands przecież tak było. Borderlands a Far Cry, masakra. Um, co miałem powiedzieć, że postanowiłem sobie, że słuchajcie, zamiast fabuły teraz pocisnę sobie te misje dodatkowe, znaczy te dodatkowe w sensie D L C. Um, bo mam, mamy tutaj wiadomo dwa D L C wewnątrz gry. Jedno nazywa się Lost Expeditions, czyli tam zaginiona, czy tam Expedition, czyli zaginiona wyprawa. A drugie nazywa się Monkey Business. I stąd jest to całe porozmawiaj z Hurkiem, Hurkiem, czy jak mu tam. To to całe... Oh shit, miałem nadzieję wyskoczyć w tą, w, lo, w, w, w spadochron, znaczy w ten kombinezon cały się wbić w locie, a się nie udało. Eee, Monkey Business, czyli małpie figle, tak to jest u nas przetłumaczone. Zastanawiam się właśnie, czy to będzie miało coś wspólnego na przykład z handlem egzotycznymi gatunkami, czy... A, fuck, aha, spadochron działa tutaj trochę inaczej niż się spodziewałem. Możliwe, że na przykład, nie wiem, jakiś gość będzie sprzedawał egzotyczne gatunki. Nie mam pojęcia, bo nie gadałem, nie czytałem o tym nic. Siema kolo. Ty jesteś Hurk, tak?
Hey, I'm Jason. You looking for me?
Awesome. Herc.
Hurk.
Is that short for Hercules or something?
No, man, my parents were pacifists. Oh, shit. Oh, no, no, no! I lost Coco, man. You made me lose Coco.
Who?
Coco! Macaw monkey, about yay big, wears a vest. He's got a pound of C four strapped to him.
Co?
You strapped C four to a monkey?
Navy did it with dolphins. Russians did it with dogs back in W W two, though they fucked up. Didn't have German panzers to train them on, so they taught the first batch to run under their own tanks. <laughs> That's funny, huh?
So you did that to a monkey?
Oh, well, I was hoping Coco could do my dirty work, but, uh, that was a bust, huh? Guess I have to defuse this.
The explosives?
No. Defuse Coco. He blows up around them other monkeys. It'll scar them little dudes.
Hmm.
Fire in the hole!
Okej.
Vaya con Dios, little buddy. No. Wait, there he is! Oh, <laughs> man, he must have taken that vest off. That is awesome. Oh. So, I definitely got work for you.
<laughs> What the fuck?
Yeah, the uh, pirates got their hands on some Boa Seaco conflict diamonds, but our rebel buddies need 'em more, right?
Sure. Rakyat could sell them for supplies.
Yeah, I already sent Snowflake and Bubbles two after 'em, but they're M I A.
Of course they are.
So I need you. Sneak into that old temple, snag them diamonds, okay?
No spoko. Może Koko ze mną pójdzie. Brudne dia- diamenty. Jebany makak. Zdjął sobie tą kamizelkę. Gość go po prostu chciał wysadzić. Ja pierdzielę. No dobra. Czyli tak, idziemy odzyskać... No nie odzyskać, no właściwie zagrabić piratom to, co zagrabili wcześniej. No i zobaczymy. Aha, tu jest ta świątynia. Muszę jakoś tu wejść. Okej, są schody. Nie będzie to trudne.
Too damn hot. Someone just fucking shoot me.
Okej. Samo to się prosiłeś. Powiedział, ktoś powinien mnie postrzelić. No to go postrzeliłem. Okej.
Came from over there.
Wyeliminowany patrol. Fuck, chyba ktoś tu jeszcze.
Fuck! So many bodies! Whoa!
<laughs> A ten gość... O! Ciała! O, kolejne! Byle, ale nie widzę żadnego alarmu w tym miejscu. Czekajcie, rzuciłem tu kamień, może któryś wyjdzie.
When I find you, I'm gonna cut you!
Dobra, dobranoc panom.
You think it's that Snow White kid?
Shit, coraz więcej ich tu jest. Z tej strony chyba będzie wygodniej. <laughs> Będę tu rzucał kamieniem i czekał, aż tu przyjdą.
I'm coming for you!
Fuck, gruby jest. Jeden. Słyszę psa. Już nie ma psa.
Hmm. Okej, coraz więcej. Fuck, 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 fuck. No dobra, to może nie był najlepszy pomysł. Myślałem, że nie mogę tu wskoczyć, naprawdę. Ale dupa. Ale tutaj dam radę. Dawaj, dawaj. Są liny, mogę skoczyć. Nie ma lin, nie mogę skoczyć. Bardzo z sensem. Ja jestem na tym poziomie? Czemu ten pies tutaj leży? Przecież to jest wszystko niżej. Dlaczego tu leży? Nie, myślałem, że to pies tu leży, to jest... Tak właściwie to co to kurwa jest? Co to jest? To jest makak? Skóra, ale jaka to skóra? Czekajcie. Co to w ogóle jest? Mnie teraz zdziwiło. O, tutaj mam tą skórę. Skóra, to konkretny pas skóry, powinni za niego dobrze płacić. No i co? I tyle? Co to za zwierzę w ogóle jest? Ja nie wiem, jak wyglądają makaki, ale czy to jest makak? Nie. A może faktycznie. Ale dosyć duży, cholera jasna. A. A, myślałem, że coś mogę to wysadzić albo coś, no ale nie. Okej. Słyszę węża. Węża lepiej tym postrzelić. Okej. Zobaczmy, czy... Okej. I standardowo z nożykiem. Tą eliminację chyba najbardziej lubię i jest taka najwygodniejsza, bo to strzelanie, znaczy nigdy dobrze nie umiałem wykorzystać innych eliminacji, po prostu ta jest, ta działa najlepiej, o, tak powiem. A, myślałem, że tu przyjdzie. Uwaga, to będzie dobre. A, nie, myślałem, że pójdzie w moją stronę, ale postanowił inaczej. Postanowił inaczej. E, nie. Jeszcze też nie. Spróbujmy na osiemdziesięciu. Nie widzę, gdzie to leci, wiecie? To jest ten problem, bo musi się... A! Dobra. Ustrzelony. Ja sobie za to wezmę, zrobię tak. I tu jest chyba ten gruby, więc go trochę odwróćmy od nas.
Odwrócisz ty się czy nie? O, eliminacja! Hehehe, nice, dobra, zajebiście. No i generalnie jest czysto. Znajdź i skradnij diamenty. Robi się. Uuu, powiesili kogoś tutaj, widzę. Niemiło. Myślałem, że tu jakiś krokodyl leży, ale to jest w sumie dalej. To nie, to, to nie był krokodyl. O, mamy amunicję, może się przydać akurat. Dokładnie, przed strzały kupić, znaczy zdobyć, odzyskać. Pudełko sobie możemy zebrać. Tutaj też coś mamy, co sobie możemy zebrać. Pewnie tutaj nam każą teraz w górę iść, ale jak? Nie czaję. Okej, tu jest dziura. Jak? No przecież ten, ten bandyta jeden tam musiał jakoś wejść, nie? Shit. Pytanie, jak on tam wszedł? Bo którędyś, kurczę, musiał. Więc sobie jeszcze obejdźmy to tak dookoła i jest drabina z tego poziomu. A na ten poziom wejdziemy tędy. I wszystko jasne. No, tu wszedł od zewnątrz, a nie od wewnątrz. Tak jak ja myślałem. Wespnijmy się i... Jeden kamyk mamy? No dobra, niech będzie. Sakiewka brylantu. Myślałem, że jeden, no ale dobra. No to skradziono, tak? Przeszukajmy ciało. Ja to w tym momencie mam granatnik zamiast tego. Zamiast snajperki, ale w sumie nie stanowi to dużego problemu. I teraz wystarczyłoby użyć kombinezonu. Pięknie. Kurczę, zajebiście było polatać takim kombinezonem, nie? Zwłaszcza gdyby ten kombinezon otwierał się dosłownie w każdym momencie, kiedy tylko chcemy. Tak jak w grze. Patrzcie, i wcale nie jest tutaj stromo bardzo. Teraz użyjemy spadochronu i dolecimy. I praktycznie jesteśmy na miejscu. Zajebiście. O, dzwoni Hurk.
Hurk, I snagged the diamonds.
What about Snowflake or Bubbles too? Did you see 'em?
Yes, I'm fine, thank you. Not a scratch on me.
No, I said, did you find my chimps?
Aha, no tak.
I think there's interference or something, dude. If you can hear me, drop the diamonds off at the cache and grab the reward I got stashed there. Remember, man, you're on the honor system. I'm trusting you with my stuff.
Okej, a, tam mamy iść, tak. Czyli to były te jego szympanse, te, które tam dwa, znaczy ten jeden, którego tam znalazłem. O. Brudne diamenty. Zajebiście. Sukcesja. Teraz co? Idź do kompleksu Hoyta. Dobrze, super. Eee, o, kolejny mamy tutaj małpie figle. Więc musimy się stąd przenieść. Nie, nie mam pojęcia, ile to D L C zajmie w ogóle, nie? Tutaj przypuszczałem właśnie, że to będzie jaka misja kontynuowana, czyli, czyli po prostu do różnych miejsc trzeba będzie się przedostawać. O, nie mam do tego nic. Dobra, to po sprzedawane. A, i więcej jeszcze sobie kupię sobie kamizelkę. No, chaos. Możemy wyjść. Natomiast z, z tą zagubioną, zaginioną wyprawą, czy jak to się tam nazywa? Lost Expedition. To jest zajebiste, możemy podskoczyć i otworzyć i użyć wszystkiego naraz, super. Przeszedłem właśnie pięćdziesiąt metrów dzięki temu. <laughs> um, jeszcze raz. Nice.
Jason, it's Herc, man. Remember me?
You're hard to forget. What's up?
Hmm, I got three dudes. Totally went dark side and defected from the Rakyat.
Does Luke know?
What?
I love her.
Dude, no. Three of Citra's warriors switched sides and went over to Hoyt's camp. The warriors are shitting puppies, man. They want these dudes shut up before they tell tales, right?
Where are they?
Dudes are holed up in a boat repair yard, man. I'm sending you the deets. Oh, and Dennis wants pictures of their bodies.
I'd get better advice from a tree.
Okej. Myślałem, że kogoś mordują fotografia, a oni tylko oprawiają sobie świnie. Coś trzeba jeść w końcu, nie? Dobra. Mm.
I'm worried about the crops. They aren't growing.
Dobra, dobra, dobra. No to idziemy.
We need some rain.
W takim bądź razie. Tak jak mówię, nie wiem, ile to D L C mm, konkretne zajmie. Zobaczymy, ile z tego materiału wyjdzie. Standardowo na razie po prostu pół godzinki dla słoninki, jak to się mówiło, i e, półgodzinne odcinki po prostu będą. No później zobaczymy. Hm. Hm. Wejść tu nie mogę. Spróbujemy po skałach. Fuck, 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 fuck. Ktoś mnie widzi. Someone is watching me. A tu są kolejni. O Boże, ile ich jest. Piu, piu. Tam kolejni, tam kolejni. Ja pierdzielę. Ale ich tu jest, ale będzie zabawa. No normalnie sto pięćdziesiąt.
Oczywiście możemy zrobić to ee, po cichu albo po głośnu. Tak, to nie ma sensu, wiem. Spróbujemy trochę ich tu po, ci po cichcu. Zresztą może być to trudne. Na pewno nie mam zamiaru lecieć od strony rekina. Niech oni się troszeczkę tutaj zdezorientują przez tą beczkę.
Can't get away from me, man!
Teraz to by się cicha snajpa przydała.
You're worth a lot of money, Snow White! I'm gonna find you, Jason! You hear me? You think you're smart, Snow White?
Czekajcie, nie, nie wiem na jakiej odległości on ode mnie jest. No i co, widzą mnie? O, fuck. Co z tym kolesiem jest nie tak? Naprawdę on przebiegł tą całą drogę? O, jebany wąż. Dawaj, przeładuj.
Someone's going after the detective!
<laughs> A niech się, niech sobie mnie szukają, naprawdę.
Stop me, motherfucker! Stop me!
No co jest? Okej.
When I find you, I'm gonna...
Okay. Coś tacy zagubieni widzę. Strasznie. Chłopaki są. Nie wiem, czy ta beczka... <laughs> Nice! Jeszcze jak ją pięknie wywaliło w górę. Świetna sprawa. Tylko tam ten snajper mnie wkurza. Tam, aha, trzech ich mam, tak? Dobra. Ten rekin mnie bardzo martwi, tak naprawdę. Może tu nie podpłynie. Czekajcie. Co oni tak bez sensu mnie nie widzą? Eee, dupa, dupa, dupa. Dobra, w takim razie Shredder. Co on próbował zrobić łódką?
Dobra. Drugi zabity. Muszę, o. Tak, pięk-, ta, ta, takie zdjęcie jest na pewno lepsze. Co mnie tu kto widzi? Jakim sposobem ten mnie namierza tu przez drzwi? Nie mam pojęcia. A lot of fun. O, ucieka mi. Co za gnojek, no. Nie ucierpiał. <laughs> Hahaha, jednak. Oh shit! Usłyszałem w ostatniej chwili, że granat leci. Fuck. <laughs> W kolano! Zastanawiam się, jak go tutaj zajść, żeby go zabić nożem, tak jak wiecie, prawdziwy rakiat. Zabija nożem. Ha! Nice! Pięknie, udało się nożem. Tak, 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 wiem. A jakbym tak przyszedł, powiedział, ej chłopaki, nie chcę was zabijać, ale jak się tak ładnie położycie i będziecie udawać martwych, to zrobię wam zdjęcie i wam dadzą spokój. Nie, po co? <laughs> Ten był najlepszy tu od tej beczki. No i pięknie. Mamy trzy ciała. Dzwoni Hurk.
I sent the pictures.
Awesome, man. The Warriors are gonna be stoked. They'll let me in for sure now.
What do you mean, let you in?
Can't talk, gotta go. On my way to see him now. Later, alligator.
Later, alligator. E, dobra. Tak się zastanawiam, czy jestem w stanie wysadzić tą bramę albo coś. A, haha, dobra, jednak się udało. Nie wiem, czy jego, on chce, żeby... Hurk. Dobra, e, czy on chce może, żeby go, wiecie, przy, przyjęli do bractwa, czy kij wie co? Znaczy do rakiatów? Dobra, to jest, tu mamy wszystko. O, tutaj jeden ostatni punkt. Kunic. Dziara po całości. Fuck yeah, taką mamy dziarę, ale jeszcze nie mamy tutaj sporo, tak naprawdę nie mamy. Rozumiem, że to powinniśmy niby dostać fabularnie, ale co, dopiero po skończeniu, czy... Czy kij wie co? Bo tam są takie kropki i tych część tylko tych kropek mamy, nie rozumiem. Dobra, zaraz zobaczymy, co nam powie Hurk dalej.
O, tu jest kolejna misja z małpich figli. A takie dziady. No dobra, kurczę, to nie, nie mam wyzwolonego punktu żadnego. Dobra, w takim razie może sobie po prostu tutaj przerwę. I zobaczę, ile, ile potrwa to jeszcze, więc yy, jakbym się nie żegnał, to się teraz żegnam, że cześć. Ale zobaczymy, bo jak po prostu okaże się, że tu jest tylko jedna misja, to pewnie skleję to w jeden odcinek. Nie wiem, zobaczymy. Ale jak co, to mówię, że się żegnam. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.